Dzień dobry, niedziela 8 września, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 1 września. W całym kraju uczczono obchody 85. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Również w Piotrkowie Trybunalskim miały miejsce uroczyste obchody. Pod pomnikiem grobu nieznanego żołnierza uczczono pamięć tych tragicznych chwil. Kwiaty złożyli przedstawiciele władz samorządowych, Akademii Piotrkowskiej, członkowie organizacji społecznych. Ponad 700 osób wzięło udział w tegorocznym Strażackie 998. Najwięcej uczestników, odległość blisko 10 km, pokonała rowerem. Ponad 100 osób pobiegło oraz kilkadziesiąt przemaszerowało ten dystans. W tym roku akcja odbyła się, aby wspomóc chorego Bruna. Wtorek, 3 września. W siedzibie Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Piotrkowie Trybunalskim odbyła się uroczystość ślubowania 5 nowych strażaków. Ślubowanie jest jednym z najważniejszych momentów w karierze każdego strażaka. Symbolizuje gotowość do służby, ochrony zdrowia, życia i mienia obywateli. Środa, 4 września. W Sulejowie na Placu Straży odbyły się uroczystości związane z 85. rocznicą bombardowania miasta, które zostało praktycznie zmiecione z powierzchni ziemi. Zginęło blisko 1000 osób. Zebrani oddali hołd wszystkim ofiarom tego tragicznego wydarzenia. W godzinach porannych odbyła się historyczno-edukacyjna gra miejska dotycząca kampanii wrześniowej. Wzięli w niej udział uczniowie sulejowskich szkół. Organizatorom zależało, aby najmłodsi również pamiętali o tym, co zdarzyło się 85 lat temu. Przed głównymi uroczystościami delegacje złożyły kwiaty na cmentarzu w Sulejowie. Następnie odbyła się msza święta w intencji ofiar bombardowania miasta w kościele parafialnym. Czwartek, 5 września. Punktualnie o godzinie 9 w Piotrkowie Trybunalskim zawyły syreny alarmowe. Miało to związek z 85. rocznicą bitwy o szosę piotrkowską. Przy pomniku Nieznanego Żołnierza odbyły się uroczystości upamiętniające walki z 1939 roku. Zgromadzeni oddali hołd bohaterom, którzy oddali życie za ojczyznę. Piątek, 6 września. Do kolizji dwóch aut doszło przed południem na ulicy Wojska Polskiego w Piotrkowie Trybunalskim. Zderzyły się osobowy Volkswagen i dostawcze Renault. Kierująca osobówką jadąca od strony Twardosławic chciała skręcić w lewo. W momencie, gdy chciała przepuścić jadące z naprzeciwka auta, w jej tył uderzył kierowca dostawczaka. Nikomu nic się nie stało, a sprawca zdarzenia został ukarany mandatem. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.